Cześć, dzień dobry moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie w Piątku Tradera. Pamiętajcie proszę, nie są to rekomendacje inwestycyjne. Rozpoczynajmy. Ostatnio mówiliśmy o rynku bitcoina, ropy, rynku dolara do złotego, gdzie na rynku bitcoina spodziewaliśmy się lokalnej korekty i w następstwie dalszego trendu wzrostowego zgodnie z oznaczeniami długoterminowymi. Spójrzmy, jak tutaj ten ruch się zrealizował, czy w ogóle się zrealizował. Też spojrzymy na rynek ropy i dolara do złotego. Na bitcoinie tutaj lokalnie miała być korekta, cena tylko delikatnie pogłębiła. Zobaczcie proszę, co tutaj się wydarzyło, delikatne pogłębienie tej korekty. Prawie tutaj dotarliśmy do poziomu 40381, tak, której cena prawie musnęła ten poziom i dalej był trend wzrostowy kontynuowany tutaj w kierunku 45 447, gdzie to jest nasz najbliższy poziom, który może zostać osiągnięty. Przed dalszymi wzrostami, które mogą być w długim terminie kontynuowane, broni strefa od 44735 do 45908. Po wybiciu tej strefy oznaczonej kolorem czerwonym spodziewam się dalszych ruchów wzrostowych, które do zakresu 49-52 tysiące, jako kolejne etapy długoterminowego trendu wzrostowego. Spójrzmy dalej, co się działo na rynku złotego od naszej ostatniej analizy. Rynek dolara do polskiej złotówki. Spodziewaliśmy się dalej ruchu wzrostowego w kierunku tutaj 4,32. Rynek jak zareagował? Już sprawdzamy. Interwał 4-godzinowy. Ok, czekaliśmy tutaj na ruch wzrostowy. Ruch wzrostowy dalej był zrealizowany do poziomu 43, a teraz możliwe, że jak ten poziom take profit został zaksięgowany, czyli cena wróciła do miejsca, w którym poprzednio mieliśmy zwiększoną wartość transakcji, czyli to było ważne miejsce dla największego kapitału, to teraz jeżeli cena na nim zareagowała ruchem spadkowym, to możliwe jest to, że wycena dolara do złotówki delikatnie jeszcze spadnie w okolice 4,27 jako poprzedniego ważnego poziomu. Te poziomy działają na zasadzie takiego, nazwijmy to może trochę prześmiewczo, ping-ponga, czyli cena od jednego poziomu wraca do drugiego. Jest, można nazwać to takim przyciąganiem, czy jakkolwiek to nazwiemy, gdzie właśnie te poziomy zatrzymują cenę i gdy cena się do nich zatrzyma, to potrafi wrócić do poprzedniego. Pamiętacie? Ostatnia analiza, której byliśmy w tym miejscu, miał być ruch wzrostowy do poprzedniego poziomu. Ruch wzrostowy był. Teraz cena zatrzyma się tutaj, może być ruch wzrostowy do poprzedniego ważnego poziomu, który też tutaj jest potwierdzony wskaźnikiem wolumenu. Stąd kierunek na lokalny, króciutki spadek 4,28, a w dłuższym terminie może i nawet powrót do 4,44. Rynek ropy, cena jak widzicie była w tej strefie, co ją określaliśmy, był ruch spadkowy, ale poziom take profit, czyli 102 dolary nie został osiągnięty, cena wróciła, czyli ten scenariusz jest niezrealizowany.
Bitcoin ok, dolar do złotówki ok, ropa niestety nie, takie analizy również będą, więc też pamiętajcie, że tutaj na analizy niezrealizowane nie musimy się ich bać, tylko ważne, aby zawsze ustawiać ryzyko przed podjęciem decyzji, bo to my o nim decydujemy, aby właśnie potem nie być w ogóle zaskoczonym tym, co się wydarzyło, na zasadzie, że pojawia się pozycja stratna. To nie jest nic złego, chodzi tylko o to, żebyśmy przed wejściem w transakcję ustalali maksymalne ryzyko, bo to my decydujemy, jakie właśnie ono będzie. Na rynku dolara na rynku ropy, wycenianej oczywiście w dolarach, czekamy na dalszy trend możliwy spadkowy. Niestety kierunek jest ok, spadkowy, ale niestety poziom do osiągnięcia jest tutaj możliwy 107 dolarów, jako tutaj poziom na ten moment najistotniejszy, bo znaleźliśmy się jeszcze wyżej niż w poprzedniej analizie, stąd też ten take profit również jest teraz bliżej. Ok, to wszystko. Bitcoin za nami, dolar do złotówki jest za nami, ropa również. Serdecznie Wam, kochani, za dzisiaj dziękuję. Dobrego weekendu. Cieszę się, że korzystacie, że jesteście świadomymi uczestnikami rynku i pozdrawiam Was serdecznie. Dzięki, że jesteście. Cześć.